Witam ponownie. Dziś kolejna paleta do mnie dotarła. Tym razem z węgla troszkę innego, ale dlaczego, to zaraz przejdziemy. Jak widzicie, troszkę zimy się zrobiło, przyszedł mały minus, minus dwa w lutym, no powiedzmy dość ciepło, na, jak na tą porę oczywiście roku, ale słuchajcie, nie o tym mowa, grzać trzeba, szukacie opału. Zobaczymy teraz. Przyszedł, przyszła paleta, widzicie, troszkę wieje, przyszła paleta Dobry Węgiel. Zaraz Wam pokażę. Paleta no w miarę zabezpieczona, troszkę krzywo, ale problemu nie ma. Widzicie, dobry węgiel, ale co ważne, od góry mamy niezabezpieczone niestety, czyli jakby nam padało, no to nam by tutaj zamógł ten węgiel, jeśli ma perforację, szkoda, e, przydałoby się, żeby jednak był zabezpieczony od góry. Tutaj mamy świadectwo jakości, ja już sobie to otworzyłem, Chcę, też Wam pokażę. O, widzicie, zimno dosyć jest. Mm, mamy e, świadectwo e, do paliw stałych. Co ważne, zawartość popiołu dziewięć przecinek sześć, zawartość siarki zero przecinek pięć, zawartość części lotnych to nas wartość opałowa dwadzieścia cztery i jeden, minimalna dwadzieścia cztery, no i frakcja, zawartość wilgoci całkowitej. Mniej więcej tak to się prezentuje. No ale słuchajcie, otwórzmy sobie, zobaczmy jak tam ten nasz worek, jak to wygląda właśnie w środku. Dobra, mamy, otwórzmy sobie paletę troszkę, chociaż jeden worek, zobaczmy co to jest. Ja Wam też powiem, bo wiele osób się od razu dopytuje, jest to węgiel z Rosji, zaznaczę. Jest to węgiel z Rosji, ale z tym wszystkim, pale, o, dużo strecza, to też warto zwrócić uwagę, dość mocno zastreczowany. Sobie zamówiłem właśnie, cena na stronie C O Kamar tam jest osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych z dostawą. Wydaje mi się niezłą ceną, ale zobaczymy jego jakość, ile jest tego popiołu, jak on się tak naprawdę będzie sprawdzał. Co warto wspomnieć, jest to węgiel z Rosji i nie jak większość węgli dostępnych na rynku, nie jest workowany w Polsce, tylko jest workowany w Rosji na kopalni. Tak więc na to zwracam uwagę, że on idzie do nas tak naprawdę bezpośrednio z kopalni. W Polsce w żaden sposób nie jest przepakowywany ani nic, tylko od razu jest pakowany w Rosji. Ale słuchajcie, co, co, na co zwracam uwagę? Worki bardzo mocne, to, to trzeba przyznać. Worki bardzo mocne, ale mówię, weźmiemy jeden pierwszy, lepszy z góry, zobaczymy jego wilgotność. Ja sobie po-, pozwolicie, obniżę troszkę statyw i e, weźmiemy w dół. Dobra, zrzućmy sobie go. Mówię, dość worki bardzo twarde, jak e, powiem szczerze, jeszcze nie miałem obecnie takich e, grubych, bardzo grube worki. To też zwracam uwagę, zobaczmy, czy jest wilgotny, czy suchy. E, no i tak jak się przypuszczałem, do suchych nie należy, to na pewno warto zwrócić uwagę.
No, myślę, że widzicie w tym momencie. Mokry jest. E, zobaczcie. Mokry jest. E, no tak się mniej więcej to prezentuje. Może jakoś super nie leje się, no ale też do suchych nie należy. I to bym zwrócił uwagę. Taka frakcja, bym powiedział, drobniejsza. Mm, czyli bliżej mu tych takie między pięć piętnaście niż te piętnaście dwadzieścia pięć. No to, to zwracam uwagę. No mokry jest i tutaj, no widzicie sami, e, nie będziemy tutaj oszukiwać. Tak więc wilgoć jego, no niestety jest dość spora. Ale to myślę, że dla nas jest mało istotne w tym momencie. Też ważne, jak się pali. No musimy go przesuszyć trochę, takiego do kotła nie, nie będziemy sypać. No i co? Wsypujemy do kotła. Zobaczymy, jak się sprawdza. No szkoda, że, że nie jest suchy. Szkoda. Eee, tak jak wspominam. Frakcja drobna, no ale to niektórym pasuje akurat. Zobaczymy może bliżej lata, czy nie będzie suchy, jak zamówimy kolejną paletę, sprawdzimy, jak to wygląda. No na dzień dzisiejszy jest niestety dość mocno wilgotny. Przesuszymy go trochę, wsypiemy do kotła, zobaczymy, jak się pali. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!